Hej, cześć i czołem! Ten króciutki filmik będzie poświęcony naszej Hondziawie CBR 250R.
Tak, mamy założoną mini klatkę i crashpady. Jeżeli się zastanawiacie, jak to bardzo chroni motocykl przy ślizgu, otóż już Wam mówimy. Ten motocykl kupiliśmy po to, żeby uczyć się jeździć na kolano. Też planujemy go zgruzować, planujemy go nie oszczędzać. No wiadomo, nie chcemy jeździć na nowym motocyklu, no bo to zawsze bardziej szkoda.
Odżałowana jest, ale na razie broni się bardzo dzielnie, ponieważ pomimo kaskaderskich prób Małgorzaty z zejściem na kolano, które zakończyły się zejściem na łokieć, bark i trochę, nie, kask nie, ale jakby całkowicie było rozpłaszczenie po asfalcie, na Hondzie nie został żaden ślad, który mógłby być postrzegany jako uszkodzenie.
Tak, lusterka były złożone, więc tutaj są też nietknięte. I co jest bardzo też ważne w takiej klatce i w takim crashpadzie, to, że nie blokuje schodzenia na kolano, ani też prawdopodobnie na łokieć.
Klameczki się nie złożyły.
Na łokieć jeszcze na tym motocyklu nie zeszliśmy, więc tutaj nie ma żadnego stresu, że będziemy czymś trzeć. Jeżeli już trzemy, to się zaczyna od tarcia podnóżka, tam jest też blisko już wydech. Do tego etapu też jeszcze nie doszliśmy, natomiast klatka Was nie będzie blokowała, jeżeli chodzi o ćwiczenia, natomiast ochroni motocykl.
Żeby było śmieszniej, do tego motocyklu, do tego modelu, właściwie poza crashpadami nie kupicie nic poza tym. My znaleźliśmy bardzo sympatycznego pana, który zajmuje się produkcją ogrodzeń i on nam wyspawał taką klateczkę, którą zobaczycie na zbliżeniach i ona jest z jednej strony inna, z drugiej strony inna. Natomiast cokolwiek byśmy o niej nie powiedzieli, że ona jest mistrzostwem kielni, szpachli i lakierni, to robi robotę.
Dokładnie tak, także jeżeli się zastanawialiście, jak ochroni taka drobna klatka, to już Wam pokazujemy, także sami zobaczcie, nie ma większych rys, nie ma zadrapań, nie ma wgniecień, więc bardzo się cieszymy, że będziemy mogli po prostu w ten sposób ćwiczyć, a później motocykl sprzedać jako nowy, nieśmigany, jeżdżony tylko w niedzielę przez niepalącą babcię, także sami jesteście świadkiem tego.
Żadnych rys. <laughs>